Początkiem naszego nawrócenia jest wzruszenie Boga, jest miłość Boga do człowieka. Więc zawsze mamy otwartą drogę do nawrócenia, zawsze, bo Pan Bóg nas zawsze kocha. I jakbyśmy od Niego nie odchodzili, gdzie byśmy się nie poranili, nie pokaleczyli na tej naszej drodze, to zawsze ta droga nawrócenia, powrotu do Pana Boga jest otwarta. Dlatego, że początkiem naszego nawrócenia jest to Jego wzruszenie, Jego miłość. Miłość, która jest niezmienna i bezgraniczna. I kiedy ten uczony w piśmie przychodzi do Jezusa w dzisiejszej Ewangelii, kiedy mu zadaje pytanie, kto jest, kto jest moim bliźnim, na czym, na czym to wszystko polega, to zobaczcie, że Jezus, opowiadając tę przypowieść, dając nam niesamowity obraz miłości Boga do każdego, do każdego z nas, do każdego człowieka, On również w tym konkretnym przykładzie, w tej konkretnej scenie z Ewangelii pokazuje, jak Jezus walczy o tego uczonego w piśmie. Zobaczcie, że uczony w piśmie przychodzi do Jezusa, żeby go wystawić na próbę. On nie ma dobrych zamiarów. Ale Jezus tak prowadzi tę rozmowę, że on oczywiście wie, co jest w sercu tego człowieka. I tak dobiera argumentów, taką opowiada historię, żeby w końcu jakoś krok po kroku zapraszać go, zapraszać tego uczonego w piśmie do tej historii.